Dom to sto dwadzieścia metrów powierzchni użytkowej, gdzie na parterze mamy salon, kuchnię, do której Was teraz zaproszę, i toaletę. Jeżeli miałbym mieć kuchnię, to właśnie... Nie, dobra, no mam kuchnię. Eee. Oddasza... O, eh, nie, jeszcze garderobę. W piwnicach mamy garaż, kotło... Eh. Jest już urządzona, oczywiście możemy... Dobra, jeszcze raz. Salon to miejsce, w którym spędzamy najwięcej czasu i tutaj w tym domu mamy gdzie to... Nie. Salon to ważne, bardzo ważne... Eee. Salon to ważne miejsce. Spokojnie postawimy... Tu... Nie, spokojnie. Na piętro domu składają się... Jesteśmy już na piętrze, na które... W... Znajdujemy się już na piętrze... Znajdujemy się na piętrze budynku, w którego <laughs> Znajdujemy się na piętrze budynku, w którego skład wchodzą trzy pojemne sypialnie. Eee. Znajdujemy się już na piętrze budynku, w którego skład wchodzą trzy duże sypialnie, przestronna łazienka i pojemna garderoba. Rozejrzyjcie się. Znajdujemy się już na piętrze budynku, w którego skład wchodzą trzy duże sypialnie, przestronna garderoba oraz komf- e, spokojne dni. Naprawdę można się... Niewątpliwym atutem prezentowanej nieruchomości jest wspaniały ogród, który zapewni nam możliwość odpoczynku po pracy czy w weekendowe dni. Do nieruchomości przynależy również garaż. Czekaj, cień. Niewątpliwym atutem prezentowanej nieruchomości jest duży ogród, który...